Cześć, dzisiaj chciałam się z Wami podzielić przepisem na szybką wołowinę z warzywami. Tutaj mam pół kilograma wołowiny mielonej. Tutaj mam na talerzyku już przygotowane łyżeczkę soli, łyżeczkę pieprzu, tymianek świeży i posiekany rozmaryn. Tutaj mam marchewkę, czosnek przeciśnięty już przez praskę, seler oraz czerwoną cebulę. Czerwona cebula będzie wyglądała lepiej, ponieważ nada temu daniu kolor odpowiedni. Worcester sauce będę potrzebowała do tego. Nie jest on konieczny. Oliwę z oliwek i podam to z ziemniakami pieczonymi. Tutaj mam 3 ziemniaki słodkie i tutaj mam 2 ziemniaki białe zwykłe. Zaczniemy od wołowiny. Na patelnię wrzucę wołowinę. Trzeba wołowinę rozdrobnić. Możecie zrobić ten przepis z niemięsem. Wołowinę trzeba rozdrobnić dobrze, dokładnie. Ja to jeszcze skropię oliwą. Dodam teraz do tego pieprz. To wszystko, co mam tutaj przygotowane na talerzyku. Łyżeczkę pieprzu, łyżeczkę soli, tymianek oraz rozmaryn. Wszystko wysypiemy na patelnię. Jeszcze tutaj troszeczkę zostało. I teraz będziemy to smażyć, aż wszystko nam się ładnie zbrązowi. Wołowina jest już prawie gotowa, już zaczęła brązowieć. Ja teraz dodam tutaj Worcester sauce. Jeżeli nie macie tego sosu, bo tego sosu potrzeba aż 6 łyżek. Jeżeli go nie macie, możecie go zrobić sami sobie w domu na bazie sosu sojowego, odrobiny cukru oraz soku z cytryny i pieprzu. Przepis można znaleźć w internecie, podejrzewam. Ja dodam tego dosyć sporo, bo aż 6 łyżek trzeba.
Mieszam to. I teraz dodam warzywa. I mieszamy to. I mieszamy to przez jakiś czas, dopóki warzywa nie zrobią się leciutko miękkie, aż to się wszystko ładnie przesmaży. Nie musimy tego bardzo mocno smażyć. Fajnie jest, gdyby te warzywa zachowały jeszcze kolory. I musimy tylko pamiętać, żeby to często po prostu mieszać, aż to wszystko nam się ładnie... Tutaj jest jeszcze czosnek, żeby to wszystko rozmieszać. A tak wygląda gotowa wołowina z warzywami. Tutaj mam jeszcze garnek brokułu i fasolki jako dodatek. I za chwilę Wam pokażę, jak wygląda danie na talerzu. A tak wygląda gotowe danie. A tutaj jest moje bez mięsa. Bardzo serdecznie Wam polecam, jest to naprawdę bardzo dobre i szybkie w zrobieniu. Dziękuję.